Witam Was serdecznie na zajęciach organizowanych przez Łódzki MOSiR. Ja nazywam się Marek, mam przyjemność poprowadzić dla Was dzisiejsze zajęcia. Głównie naszym dzisiaj głównym atrybutem to będzie duża piłka gimnastyczna, karimata, kocyk, ręcznik, wykładzina. Część ćwiczeń będzie w pozycji klęcznej, siedzącej, także potrzebne coś, żebyśmy się mogli spokojnie położyć. No i jak zwykle przy ćwiczeniach <clears throat> ogólnousprawniających, wydolnościowych, coś do popicia w przerwach, które na pewno dzisiaj sobie zrobimy podczas ćwiczeń. Skoro jesteście gotowi, ja już jestem gotowy, czyli spokojne ćwiczenia wprowadzające do części głównej. Piłeczka w dłoniach, w lekkim rozkroku i próbujemy sobie unosić piłkę nad głowę. Kilka takich uniesień piłki. Jeszcze cztery powtórzenia. Trzy, dwa, jedno. Teraz sobie spokojnie <clears throat> kładziemy piłkę na podłożu. Stajemy około trzydzieści do czterdziestu centymetrów od piłeczki. Dłonie oparte na piłce i ruch, zgięcie kolan w stronę piłki. I prostujemy. Hop, hop. Jeszcze cztery ujęcia. Dwa, jedno i znów sobie wstajemy. Teraz piłeczkę mamy na wyprostowanych ramionach i przenosimy na jedną i na drugą stronę. Jeszcze cztery powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. I znów piłeczka na podłożu. I teraz z jednej ręki do drugiej przetaczamy i lekko się pochylamy do boczku. Staramy się chwycić piłkę. Tak.
Możemy sobie lekko zgiąć raz jedną nóżkę, raz drugą. Hop. I odpoczywamy. I znów piłeczkę w pozycji stojącej. Wykonujemy takie hop, krążenia. Przyciągamy piłkę do klatki, lekko unosimy do góry i taki okrężny ruch. Hop. I znów kładziemy piłeczkę na podłożu. Jedno <clears throat> noga zgięta w stawie kolanowym, położona na piłeczce i próbujemy o, przetaczać piłkę. Utrzymujemy równowagę i, i spokojnie sobie zmieniamy nogę i przechodzimy. Znów piłeczkę bierzemy i teraz w drugą stronę, czyli <clears throat> podnosimy piłkę do góry, przyciągamy do klatki piersiowej i prostujemy ramionka z piłką. I znów piłeczka na podłoże i teraz <clears throat> znów dłonie i prostujemy z jednoczesnym ugięciem sobie nóg w stawie kolanowym. I robimy taki hop, przysiad. Prostujemy ramiona na piłce i wykonujemy przysiad. Hop.
Jeszcze cztery powtórzenia. Trzy, dwa, jedno i odpoczywamy. Przechodzimy teraz do siadu na piłce, ramionka rozłożone i poprzez ruch bioderkami prostujemy raz jedną, raz drugą. I odpoczywamy. Przechodzimy do krążeń. Utrzymujemy równowagę i zmieniamy kierunek krążenia. I przechodzimy teraz do ruchu takiego. Stawiamy nasze stopy na paluszkach i na piętach, przetaczając się na piłce. Tułów stabilny, żebyśmy się tutaj nie bujali, tylko pracują same nasze stopy. Palce, pięty, tułów stabilny. Ramionkami się opieramy na piłce, utrzymujemy stabilizację i przód, tył. Do przodu nóżki i się przesuwamy do boku. I spokojnie, momencik. Odpoczywamy. Teraz znów robimy. Wciskamy i staramy się unosić ramionka do góry. Jednocześnie. Czyli spokojne ruchy na piłce i jak najwyżej pracują nasze ramionka. Przygotować się i zaczynamy.
cztery, trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. Momencik odpoczywamy. Przejdziemy teraz do pracy naszych nóg na przemian stronnie, czyli mamy nogi zgięte i poprzez wyprostowanie raz jednej, raz drugiej nogi rytmicznie wykonujemy ćwiczenie siedząc na piłce. Pamiętajmy cały czas proste plecy, nie pochylamy się do przodu, przygotować się i zaczynamy sobie. I odpoczywamy. Rozluźniamy jeszcze dwa ćwiczenka. <clears throat> I zrobimy sobie dłuższą przerwę. Odpoczniemy. Teraz wykonujemy ruch. Podnosiliśmy ramiona same do góry. Teraz wykonujemy tak, o, jakbyśmy chcieli o, wykonywać krążenie samych barków do przodu. Przygotować się i rozpoczynamy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmieniamy stronę do tyłu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. Odpoczywamy, rozluźniamy. Teraz próbujemy, prostowaliśmy nogi do przodu, teraz staramy się lekko wyrzucić nóżki do boku. Jeszcze momencik odpoczywamy. Po tym ćwiczeniu zrobimy sobie dłuższą przerwę, uzupełnimy płyny. A jeszcze momencik. cztery, trzy, dwa, jeden i wyrzucamy nogi do boku.
cztery, trzy, dwa, jeden. I odpoczywamy. Dobra, wdech na piłce. Wydech. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech. I tak jak mówiłem, troszeczkę dłuższa przerwa. Możemy sobie teraz uzupełnić płyny, wyregulować oddech. I spokojnie sobie przygotowujemy karimatę. Zaczniemy od ćwiczeń w leżeniu na plecach. Dlatego potrzebne jest nam coś, na czym byśmy się mogli spokojnie i bez problemów położyć. Pierwsze ćwiczenie, pozycja wyjściowa na plecach, nogi w lekkim rozkroku na piłce. Była odpowiednia stabilizacja piłki przede wszystkim. I pierwsze ćwiczenie, łydki oparte na piłeczce i unosimy jak najwyżej nasze bioderka i w takiej pozycji je cały czas utrzymujemy. Ja powiem, kiedy kończymy. Jeżeli ktoś nie jest w stanie utrzymać, spokojnie sobie opuszcza bioderka. Przygotować się i idziemy. Bioderka do góry. Hop, i trzymamy. Trzymamy, stabilizacja. Utrzymujemy. Utrzymaj. Jeszcze. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I opuszczamy bioderka. Odpoczywamy. Przyciągamy piłeczkę teraz jak najbliżej pośladków. Ramionka rozkładamy do boku i staramy się wcisnąć jak najmocniej pięty w piłkę, dociskając do, mocno do pośladków i w takiej pozycji staramy się jak najdłużej wytrzymać. Ale jeszcze odpoczywamy.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wciskamy i trzymamy. Trzymaj. Tak. Utrzymujemy. Mocno. Jeszcze dziesięć sekund musimy wytrzymać. Mocno. I rozluźniamy. Rozluźniamy dla uspokojenia jedno ćwiczenie rotacyjne, czyli znów jest piłeczka jak najbliżej naszych pośladków, ale już teraz nóżki luźno i tylko wykonujemy rotację na jedną stronę i na drugą. Głowa stabilna, unosi raz jeden pośladek, raz drugi i wykonujemy na nasz odcinek lędźwiowy luźną rotację. Nie za mocno piłka do boku. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I znów sobie piłeczkę wysuwamy troszeczkę dalej. Teraz ramionka wracają wzdłuż tułowia i wykonamy teraz pozycja wyjściowa ta sama, ale unosimy jedną nogę i staramy się jak najdłużej utrzymać w takiej pozycji. Odpoczywamy. trzy, dwa, jeden i hop. Biodra do góry i unosimy jedną nogę. I staramy się utrzymać. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i opadamy. I odpoczywamy luźniutko. Znów sobie możemy wrócić. Moment odpocząć i robimy rotację. Spokojną. Za moment zmienimy nogę, ale jeszcze kilka czynnego odpoczynku w formie luźnej rotacji i przygotowujemy się. Wysuwamy sobie znowu piłeczkę. Pamiętamy, zmieniamy teraz nogę. Ramionka wracają wzdłuż tułowia. cztery, trzy, dwa, jeden. Biodra do góry i druga noga do góry. I utrzymujemy.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I opadamy. Znów przyciągamy piłeczkę, ramionka na bok i luźna rotacja. Hop, hop. Sobie luźniutko po tym ćwiczeniu. I zmieniamy pozycję. Jesteśmy teraz w pozycji na boku. Nóżka, która jest na podłożu, jest zgięta. Drugą w pozycji wewnętrznej części stopy opieramy na piłce. Tułów jest na przedramieniu i unosimy biodra i w tej pozycji staramy się utrzymać stabilizację na piłce. Ale jeszcze spokojnie, pokazałem ćwiczenie, jak wygląda. Założenie trzydzieści sekund, żeby wytrzymać. dwa, jeden, hop i góra. I utrzymujemy. Biodra, noga w jednej linii. Biodra lekko do przodu. Jeszcze dziesięć sekund. Utrzymujemy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I opuszczamy. Powolutku wykonujemy zmianę pozycji i na przerwę. W środku pozycja wyjściowa. Przygotowujemy się spokojnie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i unosimy. I wytrzymujemy. Bioderka lekko do przodu. Linia prosta cała naszego ciała i utrzymujemy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. Rozluźniamy sobie spokojnie. Zmieniamy teraz pozycję. Przechodzimy, byliśmy na plecach, na boczku, przechodzimy na tułów i jesteśmy teraz w podporze.
Stopy dotykają podłoża i teraz unosimy i staramy się w takiej pozycji utrzymać, czyli znów plecy, pośladki i nasze nogi tworzą jedną linię. Przygotować się, o, unosimy nogi i utrzymaj. Trzymaj. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I wracamy do pozycji wyjściowej. I tylko zostało nam kilka ćwiczeń na mięśni brzuszka i grzbietu. Pierwsze ćwiczenie, piłeczka jak najbliżej ramionka przekładamy, dotykają podłoża i staramy się unieść się na szerokość naszych barków i wracamy przed piłkę. Przygotować się i ćwiczymy. Hop. Raz, dwa, hop, trzy, cztery, pięć, sześć, trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. I zmieniamy pozycję. Teraz przechodzimy do siadu na piłeczce. Stopami lekko odchodzimy do przodu, opuszczamy pośladki jak najniżej podłoża i poprzez wypchnięcie pośladków tworzymy klatka piersiowa, biodra, nasze uda, jedną linię i moment w takiej pozycji się zatrzymuje. Przygotować się i zaczynamy ćwiczenie. Hop, głowa lekko do tyłu, utrzymaj i wracamy. Hop, wypnij biodra, napnij pośladki, brzuch i wracamy. Hop i wracamy. Jeszcze trzy powtórzenia. Dwa i ostatni.
I wracamy sobie luźniutko. Następnym ćwiczeniem będzie ćwiczenie na brzuchu, ramiona i dłonie na podłożu, stopy na podłożu, piłka na części bioder i brzucha i poprzez ćwiczenie rotacyjne po skosie uniesienie prawej ręki, lewej nogi. I jeżeli lewa ręka, prawa noga. I przygotować się. To jest ostatnie ćwiczenie. trzy, dwa, jeden. Rozpoczynamy i utrzymaj moment. Tak. I wracamy. I druga strona. I utrzymaj stabilizację. dwie trzy sekundy. I wracamy. I unieś. I wracamy. I wracamy. I wracamy. Głowa stabilnie, skierowany wzrok w podłoże, lekko zwieszona, nie napinamy odcinka szyjnego i utrzymaj. I po dwa powtórzenia i ostatnie powtórzenie. I sobie przechodzimy i na zakończenie taki rozluźniający, luźny pajacyk, bez jakichś mocnych, dynamicznych ruchów. Luźniutko sobie, o tak, rozluźniamy ramionka. Tu się luźno uginamy na piłce. O. Wdech, wydech. I to było ostatnie ćwiczenie w dniu dzisiejszym. Serdecznie Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia i zapraszam na kolejne organizowane przez Łódzki MOSiR. Cześć, do zobaczenia, trzymajcie się.